Hej kochani, witam Was w sobotę. Miał być vlog, ale byłam wczoraj na zakupach spożywczych i spałam u moich rodziców, dopiero dzisiaj przyjechałam i to rozpakowywuję i stwierdziłam, że są to aktualne, większe rzeczy jest z aktualnych promocji i wydaje mi się, że niektóre jeszcze są takie dosyć fajne i może po prostu byście chcieli zobaczyć, także zamiast vloga dzisiaj wrzucę taki filmik, bo może jakbyście coś podpatrzyli, to jeszcze wiecie, będzie to po prostu aktualne i będziecie mogli z tego skorzystać. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać, powiem Wam, miałam problem jak Was ustawić, żeby to jakoś wszystko pokazać, może mnie potem ucinać, ale myślę, że ja nie jestem tu najważniejsza, tylko zakupy. No i myślę, że będzie mnie słychać dobrze, bo Adaś śpi, także wiecie, staram się jakoś super nie krzyczeć, ale myślę, że ewentualnie sobie tam troszeczkę podgłośnicie na głośniku, to po prostu będziecie mnie lepiej słyszeć. No i co, zaczynajmy, bo wiecie, boję się jak zwykle, że się nie wyrobię przed jego spaniem, żeby to po prostu wszystko pokazać i jeszcze wrzucić. Mam nadzieję, że może, nie wiem, może wrzucę troszkę w gorszej jakości, no nie w jakiejś złej, ale może nie w 4K, żeby wiecie, szybciej się dodało, bo tak to się długo dodaje. No i co, zaczynajmy. Byłam w Lidlu, tu nie będę pokazywać, znaczy podnosić, w sensie tu jest woda gazowana i niegazowana, 1,5 litra. Ja wiem, że to jest dużo plastiku, ale no my niestety lubimy wodę gazowaną, a wiecie, taka z dzbanka, no to by było najlepsze, najbardziej ekologiczne, no ale niestety nam tak nie podchodzi, najbardziej lubimy mocno gazowaną, bo to kupiłam jedną gazowaną, a druga to jest średnio gazowana, bo ja wiem, że mniej gazowana jest zdrowsza, ale jeszcze nie umiem się tak całkiem przełamać, więc chociaż tak wiecie, pół na pół, żeby było to właśnie średnio gazowana i to jest Saguaro. Teraz są w Lupilu, jak się weźmie te kaszki, wiecie o które chodzi? Te kaszki takie gotowce, to jak się weźmie 4, to wychodzi chyba 2,91. Ogólnie te kaszki się nie opłacają, wiecie, względem takich dużych opakowań, ale jak gdzieś wychodzimy, jest pora Adasia kaszki, bo on nie pije mleka, tylko kaszka, jakoś mleko mu nigdy nie podchodziło. To właśnie, wiecie, mam takiego gotowca, a nie żeby brać kaszkę, jakąś miarkę, potem kombinować z wodą przygotowaną, także takie 4, jak się weźmie, to mówię 2,91. No będę tak mniej więcej podawać ceny, jak będę pamiętała. Większość, tak jak mówię, właśnie jest z promocji. Aha, no i chciałam właśnie dodać, że wiecie, jak mam czas, to sobie lubię przejrzeć gazetki. My mamy w miarę sklepy w takim jednym miejscu, to będą zakupy z Kauflanda, z Rossmanna, z Lidla i z Biedronki. No wiecie, jak mamy właśnie czas, my mamą sobie przeglądamy gazetki, sobie taki objazd zrobimy, bo to wszystko jest blisko, a wiadomo, jak nie mam czasu, to idę do jednego sklepu i tam wszystko biorę, ale akurat właśnie teraz miałyśmy czas i taki właśnie przegląd z różnych sklepów. Tu pianka, którą zawsze bierzemy, to akurat było w regularnej cenie 6 zł. I to było tylko tyle z Lidla, tak, bo moja mama chciała coś z Lidla, ja tylko właściwie no wzięłam przy okazji, jak tam byłam. Potem Biedronka, soki dla mojego męża pomarańczowe, sześciopak, 4 Litrowe też dla mojego męża. Tu taki sos, nie wiem czy kojarzycie, jest Fanex, one są na stacjach do hot dogów. No one są dobre, składu nie mają dobrego, ale no nie wiem, ja taki sos raz w tygodniu może jem, także nic się nie stanie. Masło jak się wzięło 3, to były za 2,91. Aha, kola była chyba po 2,50 jedna butelka. Sok był po 3 zł. Masło, tak jak mówię, 2 coś. To co koło przed piątką mi się wydaje. Chipsy, ja Wam powiem, że ja ogólnie wolę chrupki, a czy dzisiaj stanęłam na wagę i jak zobaczyłam swoją wagę, stwierdziłam, że nie będę tego jeść, no może zjem, a potem się zacznę odchudzać na pewno. No ale wzięłam dla mojego męża i dla mnie o smaku śmietankowy, o smaku śmietankowy serek z pieprzem. Jeszcze go nie jedliśmy i ja nie przepadam właśnie za chipsami, wolę chrupki, ale te mi smakują, bo nie są takie tłuste. No właśnie do Biedronki chciałam głównie iść po fery, bo mi się skończyły tabletki do zmywarki i teraz te fajnie wychodziły. Jeszcze to będzie aktualne, chyba 68 groszy za kapsułkę. Takie opakowanie 63 kapsułki, jakoś 43 zł. Powiem Wam, ja kiedyś zrobiłam swoje tabletki, nawet co jeszcze są w lodówce, na bazie sody. Tą sodę się dawało do piekarnika, że to się potem robiła ta soda kalcynowana, chyba to tak się nazywa, jak właśnie soda jest poddana wysokiej temperaturze. No i właśnie chciałam takie ekologiczne, już nie pamiętam, co tam się dodawało, czy kwasek, no kurczę, nie pamiętam, ale powiem Wam, no niestety właśnie jeszcze leżą w lodówce niezużyte, bo po prostu no nie dają tak rady jak te Fairy Platinum, także no chciałam być ekologiczna, ale w tym przypadku, wiecie, jak coś nie działa, no to nie będę na siłę. Tu takie były z tym barku 3 tubki owocowo-warzywne, jabłko, gruszka, biała marchew, pasternak, banan. Jabłko, burak, truskawka, mango, banan, ananas, dynia, marchew, jabłko. To dla Adasia, wiecie, on tak, wiecie, wiadomo, że warzywa są, jeszcze powinno się ich dawać więcej niż owoców dziecku, a dzieci akurat Adaś, znaczy on tam w miarę zje te warzywa, ale właśnie, żeby był tak zachowany, bo on za owocami bardzo, żeby był taki zachowany bilans warzywa, owoce, czekajcie, może trochę nie było widać, to właśnie takie tubki mu kupiłam. Jak się wzięło dwie z, aha, to mówiłam, ile kosztowało. Lejsy bez promocji chyba jakaś piątka, to 2,19, a to jak się wzięło dwie było taniej, około 3,50, no dokładnie nie wiem, ale to jest często na promocji, po prostu dla nas to są jedne z lepszych zapiekanek gotowych, to wiecie, jak na czarną godzinę się przydadzą. Potem przechodzimy do Biedronki. Aha, jedna rzecz jeszcze dzisiaj zahaczyłam o Hebe, to jest z Joop mydło, wkład. Fajnie wychodzi właśnie 10 zł za 500 ml, także wzięłam, była wanilia i figa. Figa jest taka dla mnie trochę Ma jakiś zapach, ale taki kwiatowy, no niesprecyzowany, a wanilia po prostu pachnie wanilią, także wzięłam to. Aktualnie w promocji za 9 zł w Rossmannie Elmex Whitening. Ja mówiłam, że to jest pasta, która ma dobry skład i moim zdaniem delikatnie, może wiecie, nie wybiela, ale tak, no tak rozjaśnia zęby, także my ją lubimy. Mydło z Altery było na promocji chyba za 6 zł, po prostu mydło z dobrym składem. Oliwka dla Adasia, bo ja mu zawsze kupuję albo Hip, albo Baby Dream, zależy, która jest po prostu na promocji. I ta jest niby dla kobiet w ciąży, ale ma dobry skład, także no Adasiowi też na pewno nie zaszkodzi, a wręcz no po prostu ma dobry skład, więc będzie dobra. Dwie paczki, aha, pieluszek nie wziąłam, no ale pieluszki to Wam często pokazuję, to myślę, że nie ma co pokazywać. PS Baby Dream, tym razem wzięłam 99% wody, dwa razy wzięłam, ale jedne zostały u moich rodziców, po prostu też były na promocji. Po 9 coś, oliwka 11, coś, jakoś mniej więcej tak. 4 batoniki też były na promocji po złoty 50 chyba. 4 kaszki, dwie truskawkowe, tu mam akurat waniliową. Dwie truskawkowe, dwie waniliowe, bo były też, to są kaszki, które ja Adaś, bo są bez oleju palmowego. Normalnie kosztują chyba 7,50, teraz coś przed siódemką, 6 z groszem. No i ostatni sklep to Kaufland. Były promocja na antipasty, wzięłam moje ukochane papryczki. Parówki Adasia też były na promocji za piątkę chyba. To chyba 3,50 za kilo. Znaczy za ile, czekajcie, ile za to zapłaciłam? 3,66. No. Dobrze, taki pojemniczek. Te przekąski, to tak mówię, kupiłam to zanim stanęłam na wagę. Nie, no wiadomo, że czasami sobie trzeba pozwolić, ale muszę się ograniczyć, bo ostatnio przez te wakacje trochę popłynęłam. Bajgle, one mają dosyć dobry skład. Awokado, pomidor malinowy i cytryna. Dla mnie awokado bez pomidora to w ogóle nie przechodzi. Jedne z naszych ulubionych chipsów z moim mężem, które mają fajną cenę za fajną pojemność. Łapaki chyba ponad 2 zł. Kabanosy dla mojego męża, bo on musi mieć kabanosy. On nie zwraca uwagi na skład. Ja mu tam staram się zawsze brać jakieś takie fajne, tak akurat były na promocji, nigdy nie jadł, więc wzięłam dla spróbowania z olewnika ostre. I znowu nie mówiłam cen, no wiecie, tam awokado, pomidor, to wszystko takie jest raczej standardowe ceny. Te bajgle, nie wiem czy mówiłam, 2,60, to chyba 4,50. I to chciałam Wam pokazać dla osób, które mają dzieci, albo i nawet dla tych, którzy nie mają dzieci, a lubią takie coś sami. Chociaż nie wiem, jak to się będzie sprawdzać. To było na promocji za 2,19. Takie bio przekąski, tylko to są takie bardziej jakby obiadki. Tu jest pire z ziemniaków z groszkiem i cukinią.
Tu mamy warzywa z ryżem. Widzę szpinak, marchew, ziemniak, coś takiego. I tu mamy przecier z brokułów z ziemniakami. Także wiecie, bo o ile tamte tutki są takie jakby warzywa przetarte, to to, czekajcie, tak na wyczucie, nie wiem, czy to będzie miało bardziej grudki, czy to będzie takie gładkie. No nie wiem, wiecie, no też tak sobie dopiero potem pomyślałam, że na zimno jest taki jakby obiad, no ale nie wiem, zobaczymy, wiecie, to na pewno to bardziej troszkę się tym Adaś naje jako przekąskę zamiast tamtego, zobaczymy, ale no cena fajna, bio, zobaczymy. Ręczniki z Moli, bo były za 6 zł chyba. No i ostatnia rzecz. Dwa obiadki, ja wiecie, tak jak mówię, Adaś jest z nami, ale jak na przykład zjemy, na przykład, nie wiem, mam dzień lenia i jemy gotową zapiekankę <laughs> na obiad albo jakąś pizzę, to po prostu daję mu taki słoiczek i był tu kurczak w pomidorach, warzywa z kurczakiem w pomidorach i warzywa w potrawce z cielęciną. Fajnie wychodziło, bo 250 ml za 4 zł. I to by było wszystko. No, także myślę, że ten filmik się przydał, bo tak jak mówię, był nieplanowany. A czy pewnie bym nagrała może do vloga, ale stwierdziłam, że zakupy są takie dosyć, no może nie jakieś super duże, ale nie największe, tak, nie najmniejsze. No, także pewnie by to właśnie długo zajęło, bo już widzę, że ponad 10 minut, a wiecie, ja nie umiem pokazać to, tylko się przy wszystkim muszę rozgadać. A też, wiecie, ktoś zobaczy, że po prostu z tych sklepów zakupy, kto będzie chciał, to zobaczy, kto nie będzie chciał, to nie zobaczy. No ale właśnie chciałam Wam to, mam nadzieję, że to szybko wstawię, żebyście mogli jeszcze skorzystać w razie, jakby Was coś zainteresowało, z aktualnych promocji. Następnym razem się już widzimy we vlogu, którego muszę skończyć, bo zaczęłam właśnie wczoraj, a muszę go skończyć i Wam go wrzucę za kilka dni. Także dzięki za uwagę. Myślę, że wiecie, jak zwykle mówiłam szybko i potem czasami mówię, kurczę, mówię tak szybko i tak wiecie, jakoś chciałabym to wszystko tak na spokojnie i tak wiecie, no ale kurczę, Adaś śpi, także muszę się streszczać, żeby to wszystko ogarnąć. Także dzięki za uwagę i do następnych filmików. Pa, pa! Wiedziałam, że Wam czegoś nie pokazałam. To akurat wsadziłam, bo to była jedna rzecz, która wymagała zamrażarki, też z Kauflanda, warzywa na patelnię. Ostatnio mam fazę na warzywa na patelnię, bo czasami je kupowałam, a jakoś powiem Wam, leżały w tej zamrażarce, a teraz jakoś mam po prostu na nie fazę. I też były na promocji za 4,50 greckie, to chyba 400 gram, tak, i francuskie. Także po prostu teraz sobie kupuję różne i testuję. Dobra, kończę. Pa.